Witajcie, witajcie. Na Pomorzu dziś chmury, może będzie deszcz. Przydałby się tekst ze słoneczkiem. Zacznij żyć pełnią życia. Era Wodnika. Moi drodzy, przestańcie myśleć o przeszłości lub martwić się o przyszłość. Przeszłość już się wydarzyła, a przyszłość jeszcze nie nadeszła. Jedno i drugie jest iluzją. Myśląc o nich, tracicie możliwość prawdziwego życia, bo ta chwila zdarza się tylko raz. Nie możesz jej przeżyć ponownie. Więc żyj pełnią życia już teraz. Pozostawajcie w chwili teraźniejszej, zamiast marzyć o rzeczach, które mogą się nigdy nie wydarzyć, albo też rozpamiętywać to, co już minęło. Każda chwila musi być tak intensywna, żebyście poczuli, że nigdy wcześniej tak nie żyliście i już nigdy nie będziecie tak żyć. Jeśli będziecie w stanie żyć totalnie i intensywnie przeżywać każde mgnienie, to wasze życie stanie się serią złotych mgnień. Świat jest waszym lustrem. Ono odzwierciedla to, czym jesteście. Jeśli kochacie, jesteście mili, hojni, to świat będzie kochający, miły, hojny, opiekuńczy i uważny dla was. Na świecie nie ma miejsca na karę. Jedyny sposób, w jaki jesteśmy karani, ma miejsce wtedy, gdy sami siebie karzemy poprzez własne przemyślenia, opinie i nieuleczone emocje. Błogości wszystkim, którzy wspierają i dzielą się tą pracą. Słoneczka w sercu i mocnych skrzydeł, żeby się wznieść tam nad chmury i popatrzeć w słońce. Dobrego dnia.